Dzień dobry, dzień dobry w ten poniedziałkowy poranek. Tradycyjnie doszedłem do wniosku, że w poniedziałkowy poranek kawa smakuje najlepiej z wami. Dlatego życząc wam spokojnego, udanego startu w nowy tydzień, w nowy dzień przede wszystkim. Po prostu łyczek kawy. Gorąca. <laughs> Nie lubię gorącej kawy. Ale to nic. Poświęcę się dla was specjalnie. To oczywiście żarcik. Życzę wam naprawdę, żeby ten tydzień wam spokojnie minął. Mam nadzieję, że w ciągu tygodnia będziemy się widzieć, słyszeć. Będę was informował. Prawdopodobnie już w tym tygodniu ruszy regularna audycja o 20 w Radio Pawlo, ale to szczegóły wszystkie będą tutaj na tej stronie. Jak zawsze uśmiechnięty wasz Pawlo.